To Wonderland.
Can you feel the energy? Hear the message, take the key. Come and follow me to Wonderland. All together, hand in hand. Everybody come on, take a chance. Feel the secret of romance. You will find it there in Wonderland. All together.
Cześć, witajcie, z strony FKwoda, witam was w kolejnym odcinku z budowania polskiego gospodarstwa Farmingu 22. Znajdujemy się na mapie Wrzosy, dokładnie na jej pewnym skrzyżowaniu, tutaj w wiosce, tutaj na polach 35 i 36, dokładnie tutaj w tym miejscu, farmlandy zakupione są takie, no i gospodarstwo, jeśli chodzi, to jest prototyp gospodarstwa, który miał być na ten let's play, co się pojawił. No niestety jest niewypałem, bo wkurwia mnie to na tym Szpakowie te wszystkie pola pod kątem, dlatego już go nie będzie. No ale to jest gospodarstwo typu prototyp. Historia tego gospodarstwa powstania jest taka, że ogólnie te trzy budynki, znaczy cztery, bo tu jeszcze wiata jest, postawiłem, tutaj testy były chwilowe, no i tutaj nic nie było pomalowane, tego płotu nic tu generalnie nie było. No i tobie tak ten save leżał miesiąc. Potem naszła taka rzecz, że wszystkie save'y miałem zajebane i trzeba było trochę przesiać chujostwa. No i go odkopałem sobie jeszcze raz, ten save'a, no i tak patrzę, jest potencjał. Najpierw mnie tak wstrząsnęło, potem mnie na wymioty wzięło, a potem zrobiłem gospę, taką jak teraz jest. No. Ogólnie jest tak w chuj gorąco. Ten wiatracek muszę zaraz załączyć, bo się kurwa uduszę tutaj. No ale dobra, przejdźmy teraz do oględzin tego gospodarstwa. Gospodarstwo jest z cegły brukowej, czerwonej, chujowej. Ale dobra, przejdźmy teraz może od tej strony. Ogródka. Tutaj mam taki typowy fajans. Jest godzina 12:50, o 10 były śmieci, czyli za późno. Gospodyni wypierdoliła worki przed chałupę. Teraz będzie zwijać, żeby psy nie zajebały. Dobra, tak się tutaj prezentuje ogródeczek. Taka skrzynka pocztowa zarośnięta lekko, tutaj taka ławeczka, jakby się na sklep czekało. Chodniczek, tutaj od razu widzicie, taki mamy, nie wiem nawet co to jest, taka płytka, można powiedzieć. Tutaj mamy studnię przed chałupą, bo tu kiedyś za drogą sąsiad nie miał kanalizacji, tylko tu chodził, hachmęcił za darmo na słowo, że się lubiło chuja, ale teraz już ma wydociem, to się branie ze źródeł, to się źródełko skończyło. No i tutaj mamy grilla, taka strefa relaksu, basen taki dmuchany, tutaj taka rewelacyjna, nowoczesna pompa z mango z ogłoszeń jest. Tutaj taki garażyk na jakieś narzędzia ogrodowe, jakieś pilarki pod koszarki. I tutaj taki drugi kantorek, tam można na przykład kogoś zamknąć.
No, pijanego. Podwójny balkon na górze, jak i na parterze. Flaga polska, mamy czerwiec, więc już miesiąc wisi sobie ta flaga. I teraz może przejdźmy tutaj. Opony tutaj wbiłem tak bardzo na rogach, symbolicznie, bo te opony mają dużą kolizję i to mnie wkurwia trochę w tych oponach. No i tutaj mamy samochód BMK E36 30 po prostu. W kombi, jak widzimy, jest przedłużenie paka jest. Jest niestety nie ma gazu. Trochę nad tym ubolewam. Dlatego jest chujowe. Bo jak to kurwa ma być 2,5 TDS kurwa w kombi, jak tak to jest chuj nie BMK. No i tu mamy taki pierdolnik. Kolejny, tutaj mamy zajebane ze skrzyżowania tamtego barierkę. Tutaj wkopana, żeby brama się nie otwierała dalej niż się otwiera, tylko na tym się blokowała. Tutaj takie sztachety ogólnie, betoniarka po budowie tutaj, ogólnie ten dom ma być tynkowany kiedyś. Kiedyś. I tu mamy gaz. Dzwońcie pod 992, nawet jakby ktoś się zjebał, to też może coś tam korek w dupę wsadzą, nie będzie tak jebać. No i tu mamy kombajn MDW Eastern Lion, tak się chyba to czyta, nie mam pojęcia. Z kabiną, tą też taką najnowszą do tego modelu Forschmidta, tak mi się wydaje, chyba nowszej już nie było. Końcówka, taki kres produkcji tego modelu, najnowsza, chociaż nie wiem jakie, chyba niebieskie były końcowo produkcyjne, ale mogę się w tej sprawie mylić. Forschmidtka trójka pług. I tu mam takie pole, a może najpierw tutaj pokażę wam ten zakręt. Tak się to prezentuje z tej strony. Taki zakręcik zrobiłem, taki skromny, tu właśnie ta barierka była na rogu. No i tu mam trochę sprzętu pod taką wiatką. Niestety wiatka jest niziutka, ponieważ obora jest tutaj niziutka. No i mamy Polmot chujnia, typ 544 łamane na 1, pojemność 6700, to już nie ma żartów. Naprawdę jest porządny rozrzut szamba gnojowicowego. I tu mamy talerzówkę 2,5 metra i nowy nabytek pod nowy ciągnik z turem, czyli Dexfal 2,5 metra albo 2,1. To zależy, czy cygan nie uciął tutaj tych gęsiosztupek i całego tutaj ramki. No ale dobra, przejdźmy tutaj do głównego podwórza, bo to jest podwórze, a nie jakieś kurwa pole dla biedaków. No i tutaj tak się prezentuje podwórko hrabiego, mojego, dla jego. No i tutaj mamy najpotężniejszy ciągnik w tej części świata, czyli Zetor 8441, moc prawdopodobnie 80 koni, gdzieś kole tego, zależy jaka jest dawka na pompie. Z turem od Sipmy coś takiego nie istnieje. I bez sprzętu łychowego, bo to gospodarstwo, wiecie, jest tak na szybko, tylko teraz na pokos, pewnie nigdy na tym nie będę grał.
No i tutaj też jest ogólnie taka obórka. W obórce, że tego nie będę otwierał, tylko wejdziemy sobie tędy. Tutaj jest normalnie system szamba, od razu rura. Rurę mamy. No i tu troszeczkę zarosło, dlatego że tu są pustaki nieszczelne. I tutaj można jakieś, kiedyś tutaj były trzymane drobne maszyny, jakieś takie malutkie, nie wiem, kos, rozsiewacz, esiok, ale to wszystko już dawno przeminęło z wiatrem, obora stoi, prawdopodobnie obora będzie zburzona za sezon 2. I tak to się żyje na tej polskiej wsi. I tutaj była kiedyś tak sama obora, tutaj było chyba 10 krów na 15 hektarów, więc to był bamber PRL-owski. Tutaj. I tutaj zrobiłem takie, że tutaj do obory przylega wejście do domu, tutaj nawozy sobie, beczka na paliwo, bo tutaj idzie od chuja paliwa, zwłaszcza siuntka jest takim bardzo, ten, jak to się nazwać? Kurwa, jak to się nazywa? Moczymordą, właśnie, moczymorda. Tutaj jest, widzicie, schody do nieba. I ogólnie, generalnie tutaj nic tutaj nie wstawiałem, to jest, wiecie, na jakieś nawozy to bardziej realne granie. No i tutaj mamy psa, możemy karmę mu najebać, pedigree czy jakieś inne chujostwo. Tu mam taki wózek do rowera, przerobiony na rączkę. Simpa, kulejąca prasa, klasyka. No i ternit, co jebał deski, dlatego teraz stoi na ziemi. Stało na palecie, 413 typ. Tu mamy Rotę 69. No i tutaj mamy taki ciągnik, który najbardziej, nie wiem, podoba mi się na tym gospodarstwie. Jest to Ursus 9 4512 na licencji. 2, 4 obciążniki z przodu, bez napędu, bo napęd naprawdę nie jest potrzebny mi tutaj do niego. No i SUS C355, taki troszeczkę zlyp, podnowsze, taki bardziej wyglancowany, jak widzicie, trochę ujebany, ponieważ teraz były właśnie opryski, nim robiłem. No i teraz może zajrzymy tutaj do wiatki, czyli do tej, jakby to powiedzieć, to jest taki budynek gospodarczy właśnie. Tutaj nowa przyczepa, to jest do tego Metaltech DB6, aż muszę zobaczyć, czy się nagrywa, bo szkoda tego materiału zmarnować. Mam taką górę na belki, można te belki sobie składować, nie trzeba robić gdzieś z tyłu potrzebnej <coughs> zagracić belkami. No i tu mamy Kvernelanda, rozsiewacz, rozrzut jak sam skurwesyn, można też regulować za pomocą wajchy tam na dole. No i tu mamy generalnie nowe maszynki pod Ursusa już licencyjnego i z Fetora. Deutz-Fahr, zgrabiarka, nie chyba 3,7 metra, z tego co pamiętam. Talex też bardzo, Talex ogólnie bardzo mi się podoba. Ostatnio taka nowsza przetrząsarka nowego typu, kurwa, bęk Bajera, widzicie, nawet wałek jeszcze na przegubie nie ma luzu, więc to jest wszystko nowa sztuka do gwarancji końca. No i tu mamy Wpierdolmasza SR300. Generalnie trochę mi się przejadł, brakuje mi trochę takich siewników, kurwa, 3-metrowych do farminga, by się przydały naprawdę. No i tutaj generalnie z tego co widziałem po tym co zbudowałem, to podobne gospodarstwo było w 11 na jakiejś początkowej mapie co wyszła. Wejdziemy sobie tędy, co nam wierzeja na zychier. No i dobra, tu mamy widzicie światełko, normalnie mufę mamy tutaj. Tu się zapala, tam odgrodzone, tam generalnie takie mam spichle, tam sobie będę chyba trzymał, jak będę to w ogóle grał, zboża. Tutaj też mamy nowiutką nabyteczek, kunoska, kosiarka, 3 metry, 3,1 nawet, tylko do nowego Zetora. Chociaż licencyjny Ursus też powinien dać radę, a już polski to się zesra. To dalej Zetor. Tak. Tu mamy fajną przelotówę. Zobaczcie, to fajnie wygląda. Powiem wam widzowie, jakby jeszcze troszeczkę inaczej mgła szła, albo te kurwa pole sąsiada zajebanego, co u góruje 3 lata już kurwa, zasiał tam jęczmień czy coś, żeby tylko urosło, żeby dopłata się zgadzała, a tak to jest chujnia, czarny, czarny ekran tu jest z daleka. No i tu mamy taką wiatkę. W wiatce trzymamy ruskie wały, 3 metry 6-metrowe, ale też mogą być 3 jakby wał uciął. Jeden, drugi, trzeci. No, tutaj 6 metrów, fajny nabytek. Siuntka w składach ma już ciężko. Tu mamy chyba 2,6 metra. Bumet nowego typu, na starych zasadach. Tu taki pierdolnik, tu mamy Moskwicza 407. Tu mamy kibel, łosrany, łobszczany, łobrzijany. Tu mamy taką jeszcze do Esioka, co był kiedyś laweta, do kostek, ale wtedy to jeszcze były snopki, bo to była wolframka i ogólnie snopowiązałka. 60 jest już 90 w sprzedaży PGR-u kupiona. No i tutaj mam taki ruski rozrzutnik gnoju, chyba ma pojemność 6 ton, rozrzut chyba 6, jak się nie mylę, albo się mylę, mylę się. Tu mamy pod drzewkiem takie fajne belki, słomy, przykładowo mam ich tutaj 5. Ogólnie nawet tak na odpierdol trochę tu robiłem, ogólnie bawiłem się trochę tutaj terenem, dodałem takie ślady malowane, które są dodawane w ozdobach, postawiane. No i tutaj tam widzimy, mamy skupu Bercika. Bercik jest teraz na hajerze, jest teraz na grubie, prawdopodobnie tąpnięcie i będzie pierdolnięcie na Robercika. No i tu mamy taki silos gnojowy, paszowy, resztki, można tutaj gnój mieszać na kupie ze słomą, żeby więcej było. Generalnie jest takim tutaj LC, trochę gnoju jest, jak widzicie, wyblakły, wysuszony, już nie śmierdzi nawet tak bardzo. No i tu mamy taką PTS-kę, 6 Z pasami. Zaleca się, jak się wozi całe już tutaj PTS-kę, to zaleca się pasy założyć, żeby się burty nie rozpierdoliły na bok i generalnie pianka przed każdym transportem by się przydała tutaj uszczelnienie. No i tu mamy taki kontener, stoi w lesie, w takim zachadzeniu. Palety do niego, bo miał stać na paletach, ale chuj, żaden nie podłożył. Potem będziemy się martwić, jak to wyciągnąć z tych pokrzyw. No i tu mamy generalnie taką dróżkę na tą gospo. Generalnie tu jest jeszcze jedna dróżka, zaraz wam pokażę wszystko, jak to wygląda. Generalnie mogą być lagi, ale chuj wam. Przepraszam. Chuj ci widzu. O! Dobra, no to tak wygląda właśnie droga. Tutaj drzewka są oryginalnie, tylko tutaj trochę postawiałem, żeby trochę był zagajnik, żeby sobie coś w miarę tutaj beret przetrzeć od tych liści. No i tutaj lecimy teraz z tej strony, bo tu też jest wylotówka, tu jest takie troszeczkę L-ka, taki wyjazd L-kowy. Tu mamy właśnie tutaj do tego budynku gospodarczego drogi jest tu. O, mamy tu teklę, zapomniałem wam teklę pokazać, sipa tekla. Taka troszeczkę łośnieżała, łosrana przez jaskółki pod dachem. I tu mam generalnie taka podmuróweczka, nie wiem na co, żeby sobie tu dupą posiedzieć i wilka złapać. Tu mam zachadzenie od strony ogródka, tu mam taką syrenę cietkową. Mamy ten białoruski kamper z jakiegoś parkingu. No i tu ogólnie sąsiad se urzęduje, jebany złodziej. I tu mamy drugą dróżkę. Dróżka jest z tej strony. Tutaj idzie sobie do kantu. Dróżka wychodzi z tej strony i tutaj idzie sobie na drogę. No i co? Mi się wydaje, że już temat tego gospa wyczerpałem. Gospodarstwo, które nie miało być, ale się jednak pojawiło. Chciałbym tu jeszcze powiedzieć. Tu pierdolnik jest pod płotem od strony pola. No i co? Mi się wydaje, że już temat odcinka tego wyczerpałem. Chyba się wam podobało. Chyba już nie będzie odcinków z wrzosów. No i co? Ostatnio wyszła fajna mapa, taka mała Polska, coś podobie do małej wsi. Pewnie będę na tym grał w chuj. No i co? Ja już nie przedłużam i na razie.